Siemano, siemano, dzisiaj Wam pokażę, jak sobie kupić różne parki butów, przykładowo Shoxy za sto trzydzieści, jak ogólnie zamawiać rzeczy z Chin. No i pokażę Wam niektóre parki, przykładowo właśnie takie Air Force'y za siedem dyszek one były, kosztowały siedem dyszek, widzicie, jak one są wykonane, są zajebiste. Oni wszyscy teraz wszystko produkują w Chinach, więc naprawdę w zajebistych cenach możecie sobie kupić takie rzeczy. Takie Jordany czwórki za stówkę kupiłem. Naprawdę są fajne, widzicie, wszystko odbija. Są takie, jakie być powinny. Albo taką kurtkę T N F-a, to jest hit. sto dwadzieścia ziko za nią da-, dałem. Ona jest normalnie wodoodporna, robiłem testy, ale do tego Was kieruję. Po prostu sprawdźcie sobie na moim profilu inne filmy. Jak to sobie zamówić takie Air Force, przykładowo zobaczymy, albo kurteczkę. Wchodzimy pod YouTube'em, pod Instagramem w linka. Musimy kliknąć w pomarańczowy link i się zarejestrować. E-mail, hasło. Możecie zrobić e-mail tylko dla tego konta, nie musicie się obawiać. Strona jest legitna, po tysiąc, tysiące osób z niej zamawia dziennie, więc nie musicie się bać o nic. Po założeniu konta wchodzimy sobie w, w, no, w różne te, które nas interesują. Tu macie tą kurtkę. Do kurtki też, e, inne filmy robiłem, więc mówię. Ale tu macie Air Force'y za siedem dyszek. Wejdziemy sobie w nie. Jak takie Air Force'y zamówić, bo jest to banalne. Załadowanie się strony. Wchodzimy, klikamy sobie tutaj te drugie A F jeden White Medium Insane Quality. Wybieramy to. E, no co, wybieramy sobie tutaj rozmiar czterdzieści cztery przykładowo. No i za siedemdziesiąt dwa złote macie takie buty. Klikacie Agree, klikacie Buy Now. Możecie zapłacić blikiem, możecie zapłacić Payu, e, Apple Payem, kartą po prostu. Dużo macie form płatności. Tu są zamówienia poprzednich ludzi, użytkowników. Ktoś sobie takie zamówił halloweenowe. E, pokażę Wam jeszcze takie na przykład. To są właśnie chyba zwykłe białe. Widzicie, jak one wyglądają. Wy też takie zdjęcia po trzech około dniach od zakupu dostaniecie. Ja Wam pokażę gdzie. Jak wejdziecie sobie w order, to tu będziecie mieli zdjęcie. Ja takie Jordany przykładowo zamawiałem. Przyszły mi już fotki. To jest kolorystyka taka właśnie, że wygląda, jak są obdarte. Są spoko naprawdę. No, są naprawdę inne rzeczy. Danki sobie zamawiałem. Dużo różnych rzeczy, więc możecie do każdego zobaczyć sobie. Później to Wam się przeniesie właśnie do warehouse'u jak to. To sobie będę wysyłał te dwie pary butów, te danki. Zaznaczacie rzecz, którą chcecie wysłać, klikacie submit, tam wypełniacie swoje dane do wysyłki i wybieracie po prostu przewoźnika, przykładowo D H L-a, ale do tego zrobiłem osobny poradnik, jest tutaj, jak sobie zamawiać i jak wysyłać to do Polski, więc polecam Ci go obejrzeć. A jeszcze na szybko się z Tobą przejdę po rzeczach. Mówię, takie Shoxy, one mają już rok jakoś, widzisz, że one dobrze wyglądają jak na rok, zwłaszcza że Shoxy nie są znane z, z wytrzymałości. Widzisz, że dobrze wyglądają. Te Yeezy, ja o nie dbam, no to wyglądają naprawdę dobrze, ja je tak samo rok mam jakoś. No, te wszystkie buty są z tej stronki, jak coś to piszcie, dzięki i cześć.